Siadaj, siadaj, siadaj.
Co? Kto mi tu dzwoni?
To jest na nasze drzwi, patrz, patrz, Czesiu. Opatentowałem to. Cyk. I się nie zamyka. No fajnie, że działa, no. O, działa, działa, działa. Dobra, jedziemy.
A to jest moja.
Brygada R R.
Masełko, nie będzie pustych przebiegów.
Sam buduję dom. Bez kredytu.
Cześć, zapraszam na odcinek o zasypie i chyba wcale nie będzie taki nudny, jakby się mogło wydawać.
Kamerka, będzie niezłe ujęcie.
Powiemy, ile zużyliśmy piasku na zasyp tego siedemdziesięciometrowego fundamentu oraz co ile kosztowało. Skoczek udzielił się też Piotrkowi i tradycyjnie już przy okazji ubijania robimy masło na śniadanie. Nie wszystko da się zrobić koparką.
Tak się robi. Łopata, kurde, musi chodzić.
Skoczek z wypożyczalni kosztował dziewięćdziesiąt osiem złotych za dobę.
Całe życie z wariatami, całe życie.
Co tam?
I jak masełko?
Pynia. Pyszna.
Zasypujemy podręcznikowo dwadzieścia trzydzieści centymetrów piasku i skoczek. dwadzieścia trzydzieści centymetrów piasku i skoczek. Okolice przyłączy i narożniki, gdzie skoczek nie dosięga, ogarnia nam kurde Czesiek.
Ale fajna, przyjemna praca, naprawdę. Samo robi. Samo.
Także kurde trzeba ładnie ubić, wszystko idzie elegancko, braciak. Wszystko ubijane, kurde, po rogach, wszystko cały czas na bieżąco. Idzie fu- profesjonal.
No, bardzo dobrze, że szefo przyjechał, a niech robi, nie? To jego...
To ja wam teraz zaśpiewam. Idzie Grześ przez wieś, worek piasku niesie, a przez dziurkę piasek siurkiem sypie się za Grzesiem. Słuchajcie, zaraz nam piasku zabraknie, kurde, i Grzesiek będzie, kurde, na, na swojej przyczepce wiózł, bo za...
Mamy Czesia z powrotem!
Bo za, ma...
Śpiewa piosenki, jest!
bo za mało piasku przywiózł i tak jak u Piotrka na tym, na przyczepce będzie z Grzesia przyczepki piasek, <laughs> kurde, bo za mało piasku, zobacz, nie wystarczy.
Grzesiu wrócił!
Normalnie, kurde, Grzesiek albo, kurde, co do milimetra, albo zabraknie co najmniej, kurde, pięćset kilo.
Ile?
No tona, tona zabraknie. Do domu wrócił, piasek rzucił, patrzy, gdzie ten piasek. I, i zaraz nie będzie piasku, kurde, będzie za mało, wiecie, kurde, bo... Albo zobaczcie, co tu się dzieje. No kurde, tu jeszcze trzeba y, co najmniej dwadzieścia pięć centymetrów dorzucić, żeby tam więcej nie sypał przy garażu, bo drzwi nie zamkniemy. Tutaj resztę niech se równa, a tam żeby było tak jak jest.
Bardzo dobra robota dzisiaj zrobiona. O, dobrze, że nie pada, nie?
Piotrek namodrzył, wiosna przyszła, zakochany, zobaczcie, kurde, ja, ja nie nadążam teraz za nim, kurde.
Możemy zaśpiewać.
No, no.
Wiosna! Cieplejszy wieje wiatr, wiosna!
Już znów nam ubyło lat, wiosna, wszystko w koło i kwitną bzy.
Jest!
Drzewa.
Nareszcie się ruszyła robota, musiałem przyjechać, żeby się ruszyło.
Że piasku jednak starczyło, bo się pomyślałem, że ta piosenka idzie Grześ przez wieś, worek piasku niesie, a przez dziurkę piasek siurkiem sypie się za Grzesiem, że się dzisiaj spełni, ale jednak Grzesiek, kurde, patrzcie, jeszcze malu, malusieńka górka została. Boję się, że Trzeba będzie mu dowozić, kurde, jak tego żwirki, kurde, tego, piasku. Ale mówię, dobra, to wyliczył, kurde, normalnie picabello.
Czesiu maj! Ale to jak działa, to dlaczego nie? Pa.
Padł nam skoczek. Cudownie, dosłownie trzydzieści minut przed końcem pracy.
Iść po...
Na bank.
Jadę po sznurek już od razu.
No, u mnie w agregacie dwa razy urwał się.
Raz.
A amatorskie próby uruchomienia skończyły się tak.
Round one, fight! Finish him!
Dobra, ja jadę na Sumarię z
Finish her!
Piotrka mina mówi wszystko.
A poczekaj, poczekaj, zobaczymy, czy jest olej. Po, poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Patrz, widzisz? Czerwona lampa.
Zobacz, jak starczyło idealnie.
Oleju w ogóle. Oleju to ja tu w ogóle nie widzę.
On to, kurde, zaraz na kabelki podłączy, zobaczy, czy odpali się.
No nie, no niemożliwe, coś jest wyłączone, czekajcie.
No nie, niemożliwe.
No dobra, dobra, to ja już robię. Masz swoją działkę, tutaj co, co, co na wierzchu trawka rośnie, sobie możesz przystrzygać, tu je możesz sobie przystrzygać, ale pół metra pod ziemią to już nie jest twoje. A drzewo, drzewo jak rośnie, ojej, jak wytniesz i będzie za grube, to pół domu musi sprzedać. Dziękuję bardzo.
Skoczek trafił do wypożyczalni, gdzie faktycznie okazało się, że wydali nam go bez oleju. Uzupełniony wrócił na budowę. I nadal udzielał się Piotrkowi.
No, robota zrobiona. Kasę trzeba wziąć i... Dzisiaj piątek, nie?
Tak.
Nie, czwartek, szkoda.
Prosto z rynku. Ja na, ja na, ja na rynku kupowałem prosto, kurde, bałtycki dorsz, nie jakiś, kurde, tam z tych, tylko mam prosto dorsza z rynku bałtyckiego.
Z rynku. A oni skąd mają?
Yy, wyciągamy kombinerkami te.
Kombinerkami!
Kombinerkami wyciągamy.
Ty też jesteś dorsza kombinerkami?
Nie wiem, doszę kombinerkami. Obcęgami!
Kombinerkami wyciągam, tak? Pyk. Dorszyk musi być dorszyk bałtycki, kurde, człowieku, takie płaty. Takie płaty, a mówią, że kurde u nas same bolki pływają. Najlepiej jechać do Darłowa. W Darłowie zawsze mają świeżą y, rybkę, kurde. Nie tam.
Piotrek też ma rybkę z Darłowa.
Też mam rybkę z Darłowa, tak.
No.
Mhm.
Także jak, jak pojedziesz do Darłowa, zawsze bierz...
Na rynku, o dwunastej.
Nie, zawsze bierz z portu, z Darłowa rybkę, tam masz najświeższą, najlepszą rybkę. I to, że mam długie włosy, to jest mój protest.
Nie wiesz, jak to działa?
Protest, kurde, przeciwko fryzjerom. Albo...
Przeciwko fryzjerom chyba nie.
Tak, przeciwko fryzjerom, bo oni też na, na tym ten robią.
Niech to Agnieszka obejrzy. Agnieszka, przepraszam, nie biorę udziału w tym proteście. Jestem u ciebie co dwa tygodnie.
Ja też akurat z tymi fryzjerami to bym na bok.
Jak, jak, jak nie mogę iść do fryzjera, nie mogę iść do fryzjera, normalnie facet, co potrzeba? Nożyczki, grzebień, ewentualnie maszynka, żeby obciąć facetowi włosy. To oni, kurde, mówią, przyjdź po na, na tą godzinę albo na tą. Przecież to jest paranoja, paranoja. To tak samo jakbym po chleb poszedł, kurde, i czy po bułki.
My tak, o fryzjerstwie.
Niedługo po wszystko będzie trzeba dzwonić, żeby iść do sklepu, no.
A my tu o fryzjerstwie, o przejęciu władzy nad światem, a inwestor robi, nie?
Bardzo dobrze. Lepiej czasami nie wiedzieć, co się dzieje, tak?
Nau- nauczyłem brata pracy, nie?
Spokojnie się robi.
Nauczyłem brata pracy. Wiesz, szacun, to co zrobiłeś.
Robota zrobiona!
Jesteś gościem.
O, o.
Co, co się dzieje? Co się dzieje?
No ja mam to samo, co Grzesiu.
Tak?
No.
Może w jednym łóżku spaliście?
Nie, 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 ja blaty, blaty sam ściągałem. Nie. No.
Co to się dzieje?
Dobra, Piotrek, powiedzmy prawdę.
Nie, nie, nie. Nie ma.
Zajebista robota, mógłbym tak na etat.
Od maja potrzebuję pracownika, bo mi Czesiek wyjeżdża.
Młotkowy. <laughs> A gdybym był młotkowym. <laughs>
No. Inwestor sam dopilnował. Poubijał. To wie, że nie spadnie na dół, nie? No. <laughs> Jakby co, to sam robił, nie?
No tak.
Jakby coś tu się zapadło, to sam robił.
Chodź już, koniec roboty.
To się nie ubije, to trzeba ściągnąć.
Ty mi tylko powiedz, kurde, dlaczego was plecy bolą? Dobrze się <laughs> robili, kurde. Dlaczego plecy?
No ja czekałem na Czesia wczoraj, Czesiu nie przyszedł, więc sam musiałem blaty ściągać.
No ja się szykuję na Norwegię, trzeba powiedzieć, kurde, dzień wcześniej, wiesz, bo ja...
Czesiu zabiegany, wczoraj ubrał się w koszulę i krawat.
No.
Ale to nie tłumaczy ciągle, czemu mnie plecy bolą.
No, ale widzicie.
<laughs> No właśnie, ty blatów mi nie pomagałeś ściągać.
No właśnie, czemu ci plecy bolą?
No co tak?
Już jedzie, nie? Nie wytrzymał napięcia, presji.
Co się stało?
Dobra, pakuję to.
Pakuję, pakuję.
Idziemy.
Czesiu, chodź, bierzemy to na auto.
I do, do równa i do końca.
Zakręciłem tam planie, żeby się paliwo nie lało? Z moim bratem jakbyś, panie Piotrze, siadł, to, to byś długo nie wysiadł. E, z tego, z gościny.
My będziemy tak serio tak tęsknić, nie?
A.
My będziemy tęsknić, nie ty będziesz tęsknił.
A to przyjadę do was tutaj, kurde, z tym.
Ale to wtedy przyjedziesz w koszuli i krawacie, wiesz. I krokodylik w takich butach wygiętych człowieku.
I e, taki,
I fanfarafa taki.
taki róg wezmę, kurde, będzie.
Hello. Dobra, Grzesiu, cofam wszystko, co powiedziałem na niego.
Tam na rogu pełna mleka. Za nią jedzie dyskoteka, jadą, jadą chłopcy, chłopcy, radarowcy, chłopcy już się cieszą, Grześka boli tam, gdzie Piotrka.
Zapowiadał się fajny materiał, <laughs> trzeba wyciąć.
No i e, dzisiaj pracowałem z bratem, e, brygada naprawdę, kurde, tego, wszystko zrobiliśmy.
Brygada R R.
Po, po, pomimo małych komplikacji z, ze skoczkiem, ale kurde, daliśmy radę, jest wszystko super.
Ja nie mogłem pracować, ale nie dlatego, że jestem leniem.
Piotrek, number one na budowie dzisiaj.
<laughs> Tylko mnie boli tam, gdzie Piotrka. <laughs>
Boli mnie tam, boli mnie tam, gdzie Piotrka, ja mam poważną kontuzję. Faceta z kontuzją potrafi zrozumieć tylko rodząca kobieta. Więc...
Lub Piotrek.
<laughs> Lub Piotrek, którego boli w tym samym miejscu. No ja nie byłem w stanie się pracować.
Albo kobieta, młoda kobieta, yy, z dużym, yy, z dużymi biu.
Możliwościami. Kończymy. Żegnamy się, do widzenia, cześć, pa, do następnego razu.
Do widzenia, dziękujemy.
Ciao. Co złego to nie ja, to moja teściowa.
Podsumowanie. Na zasypanie i obsypanie tego siedemdziesięciometrowego fundamentu zużyliśmy dwanaście wywrotek piasku po trzysta pięćdziesiąt złotych za sztukę. Razem cztery tysiące dwieście złotych. Wypożyczony skoczek kosztował stówę, a koparka łącznie za dwie wizyty kosztowała nas tysiąc trzysta pięćdziesiąt złotych.
Łącznie koszt zasypu fundamentu wyniósł pięć tysięcy sześćset pięćdziesiąt złotych. W następnym odcinku kanaliza. Cześć!
Sam buduję dom bez kredytu.